Elo siemandero, witam widzowie Tero, witam super dziadziu, super rejon, witam wszystkich siemandero. Widzowie moi drodzy kochani, jesteśmy tam gdzie zawsze i mamy tutaj rozdawanie prezentów. Pamiętajcie, przy doładowaniu z moim kodem oddychy, czyli do tysiąc czterdzieści możecie zgarnąć tutaj skinka, tak przy okazji doładowania. Trochę osób bierze udział, także jest jeszcze szansa na smyrnięcie jak najbardziej, bo trzysta osiemdziesiąt osób się udało, więc ja myślę, że no, przy najbliższym ładowaniu no, się może komuś udać. I kodzik, który używamy, G R L jest tutaj dziesięć procent więcej przy ładowaniu, no i tak ze stówki macie sto dziesięć, wiecie jak jest. dwa dziesięć na start, jeśli chcecie, fajna sprawa, jeszcze są skrzynki darmowe, yy, takie do otwarcia i tam takie za te dwa dziesięć nawet do, to, no, wszystko wiecie w sumie, to ja pierdolę i komu. Jesteście chyba bardziej byli tej ceny niż ja. Ze mną są koledzy, nie powiem, że spałem, bo to są koledzy, po prostu, po
Cześć, cześć, witam, witam.
Witam, witam,
Cześć, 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 witam serdecznie.
prostu koledzy.
witam.
Ty widzowie, patrzcie, patrzcie tu, cztery mamy mańki. A i zmieniły się ta lista, dobra, nieważne, to nie mamy. Dobra, tworzymy bitwę, ale punktów mamy nakutaszone trochę. No i co, lecimy z tymi stwardnieniami rozsianymi. No nie, to głupi tekst był. O nie, przesadziłem, to nie. No cztery dwieście. Chapniemy tutaj taką
Taką szmatę.
szmaciurę. Szmatę, szmatę konia, jak to mówił ten.
Arigato.
Na co mówił szmata konia? Na A W P chyba mówił sam kiedyś, nie?
No A W P. Wirus na A W P.
Ja miałem, ja, ja miałem szmatę smoka.
No chwilę na A W P, ale i samu tak nazwał skina chyba, nie?
To wirus tak nazwał.
Wirus, wirus.
A, ty, a ty, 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 konkurencyjnie tutaj z naturalskim.
Ty! Dawa, o ciast...
O, jeszcze
Pa.
Ja też, ja
ryż.
Ciastolina!
też.
A, ciastko to loda, loda.
Ciastolina się wjechała.
I gąska musiał przyjść. Zobacz, ta kurwa to zgarnie przypadkiem.
Ja pierdolę.
Moje.
Nie,
No
Ale
chciałbym.
wiadomo.
zauważyliście, że, że Gąska zawsze jak gra, grywa Gąska zawsze tak ten.
Na Janku się wpierdoli. Jak do was nagrywamy, to ja zawsze się nie wpierdala praktycznie wcale.
Do, do kolegi, do kolegi zawsze.
Zauważyłem, że zawsze ten.
<laughs>
O, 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 good, good.
Ja tylko twoje reakcje lubię, wiesz?
Ta, to kurwa reakcję zobaczymy zaraz, kurwa, kutasiarzu, kutabaniarzu.
Jest akcja, jest reakcja. Pamiętaj.
Lubisz jak gracz jęczy, tak?
Tak.
No, <laughs>
Dobra, to podbijamy stawkę. A zmanipulujemy, kurwa. Ciastko też zdradziła ekipę męską na, i na underdogową raz, no to ja sobie też zdradzę, bo teraz tutaj szachrajstwo zachodzi.
No, wszystkich gej na swoją stronę murzyn przejęliśmy.
Ja te battle pierdolę.
no ja wiem, no stary, zawsze przejdą na, na tą stronę, tam co trzeba.
Tę batlę, tę batlę i tę batla zrobi pieniądz.
Zawsze ją przejdą.
Poważny.
Dobra, Michał jest out.
Ty pierdolisz, jaki out, kurwa?
Ciastko to za te kurwy zapierdolisz.
No, Michał, jesteś out, to jesteś out, kurwa.
Rysiu jest out.
Out of game, wiadomo.
I teraz ty zostajesz naturalem, ja prowadzę i na końcu my zrucha.
Dobra, jesteś, Michał, jesteś out, to
Natural za trzy, o kurwa,
No.
jesteś out, przecież ci mówiłem.
nokcy, ja pierdolę. Znowu debil, jakiś szura stołem, kurwa debilu. Za
Oj, oj, oj.
No, wszyscy out, wszyscy out i Dygas zgarnia.
czwórkę do Dygasa. Nie. Ale jakbyś dał za czwórkę, to byś chuja obciągnął, nie?
Oj, oj, oj.
Ale stary, ja już to wiedziałem przecież, jak to się potoczy.
Eee, ty się zapatoczy. Widzowie, patrzcie tutaj, kurwa. Jak mam zakutaszone sonia skin, patrzcie.
Dobra, ja robię wrogie przejęcie na ametysty, mam wyjebane, kurwa.
Patrzcie, minimal wear, StatTrak i te sprawy.
Wrogie przejęcie na ametyście.
Może coś z tego wykminiemy.
Tak.
Wrogie przejęcie.
Obszczałem sobie Maję.
A, to na trójeczkę. O, to Dygas zmienił drużynę.
Mm, puścił go na to. Dwójka wolna.
No już zajęta.
Dobrze. Kurwa, ten musiał wyjść. No to zgarnie
Rychu, czemu nie piłeś?
No oby!
śmietnik jebany, bo on to jest impostor moich bitew.
O.
O.
Nie, pod koleczkę rzucił. No, loda sobie zróbcie jeszcze.
No ale to jest tak o, nie?
Nie, no tego nie przebijemy, już nie ma szans.
No właśnie, chyba przebiłeś to już, chyba przebiłeś.
Żartowałem, są szanse. Nie, ale jest szansa cały czas.
Nie, nie.
A bardzo podobna cenowo są.
Teraz ja fejda zrobię.
O kurwa, ty!
O, jednak nie ma. Jednak nie ma. Dzięki, Dygas.
Kutasiarz.
Spoko.
To, to dobra, teraz my robimy stary normalaki, Dygas, wiesz?
No i nie podobasz mi się.
Tak, od kiedy, od kiedy kurwa underdogi przeszły do mainstreamu, już mnie znudziły.
Teraz normalaki. No, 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 to prawda.
Hehe. Dobra widzowie, cztery i pół i próbujemy szczęścia. I dwa koła w pizdę. No nic nie dało się.
Dobra, to będzie Profitowicz teraz.
Tak, czyli będzie sraka ptaka, widzowie, sraka ptaka.
Nie, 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 to będzie kon kon konkreciak.
Napiszcie częstotliwość odcinków, czy jest odpowiednia, bo dosyć dużo daje. Ostatnio nawet prawie daily wychodzi pięć sześć razy w tygodniu, także to jest dosyć sporo.
Proszę.
Kurwa, oni ci napiszą, żebyś trzy dziennie dodawał człowieku.
Ta i wyświetlenie. Co to jest? Ty, ta W P zmieniła nick, nick, nie, obrazek, nie?
No Profitowicz, Profitowicz jest.
Tak.
Tak.
No ładna jest, w końcu ładniejsza, się wyróżnia, tak było pluta. Moje to są skrzynki, przypominam. A i natural się
Ale on
No dobra.
wychyla.
dużo nie wrogo przejął, tak jak twoja ametysty już właśnie wrogo przejął poprzedniej, a
Tylko to
<laughs>
teraz też.
są właśnie tak, kurwa, działania na szkodę, jawne działania na szkodę.
Profitowicz.
O.
Giga, giga.
Kurwa, pecz, bestie ty. No ale dobra, jak teraz nie oddaję, to odda tutaj.
Giga profitowy.
No, dobra, karambicik jeden musi siąść.
To jest ty. Gdzie on tu się wjebał z tym wazonowym ryjem?
To jest ty. To jest ty.
To Asimowek kurwa, co?
Gówno jak samowe, kurwa. Komu kosa wypadła? Nie, to mi się odkleiło.
Asimowek.
Co, gdzie ja kosę widziałem, kurwa?
<laughs>
Tej mi się tak odkleiło.
Pierdolisz, człowieku.
Naprawdę! Ja w innym, kurwa, wymiarze byłem przez chwilę, kurwa.
<laughs>
Kurwa, nie.
Ja myślę, że ty bajoneta dropnąłeś.
Tak,
Sorry,
Nie wypadł.
no, okej,
widzowie, za dużo kawy dzisiaj, za mało... Za dużo cukru.
Nie chcę niestety karambit.
No jeden bagnet to jak widziałem, to se przewidzę, niech mi ta wypadnie. Ale sraka bitwa, ja pierdolę, ciastko odstawiłem, ty.
No niestety. Nie, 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 bo tutaj będzie kot jeszcze z Klausów.
A nie, to ty robiłeś, to też mi się odkleiło. Co jest, kurwa, ze mną dzisiaj nie tak, kurwa? Naprawdę, ja myślałem, że ja ją robiłem.
Ale taki kakarakus, że to
No,
Która
nie mam pytań,
sraczka.
jest godzina, która jest data?
nie?
O, moje.
O, nie, no jest okej.
Nie, dygas.
Jednak nie, jednak nie kakarakus.
Okay. A, jednak nie
Jest okej, jest
Patrz!
kakaraka.
Ale dało przypadkiem mu dobrą. Ty, które datę sprawdzę, czy mi się nie z śpiączki się nie obudziłem jakieś, kurwa.
Mówiłem. Obudziłeś się, ciastko cię, ciastko cię wybudził, wiesz?
dziewiętnasta trzydzieści dziewięć.
Trzy godziny temu.
<laughs>
Ty, ale kurwa, ej, naprawdę, ja się przed chwilą tak zwiesiłem, że to chuj, naprawdę. Kurwa, trzeba odstawić chyba ten, kurwa, używki wszystkie.
Ciastko wybudził i chuj. Dygas, no dobrze, dobrze to był normalna karta.
Zamknij lachę, nie licz dupy, no.
Kończę, kończę, kończę ich, stary.
Ej, ja już tak balans mi się zbił, ty, ale naprawdę, ja tak minuta mi się z życia wycięła.
No, mainstreamowe underdogi.
Ja mam Alzheimera, kurwa, normalnie, ostatnio mi mięsień pulsował, kurwa, i mówię, początki Parkinsona, jak chuj, teraz Alzheimer? Ja pierdolę tej.
Moje.
Dobra.
Tak?
No to Michał niedługo już wiesz.
Ważne, że ostatnia sypie pod nas.
Co, Lesko?
Ale będzie pod nas, spokojnie, stary. No.
Wiadomo, że będzie pod nas, wiadomo.
Ja pierdolę.
<laughs> Jak nie na underdogu, to na kurwa męskim jakimś kurwa.
Ty kondoniarzu jebany. Patrz kurwę, ty!
To po- pod siebie zrobił,
Męskim, męskim.
Geje sobie przeszły na
typowo.
Nie przestawiłem kamery?
underdoga, a mężczyźni na męskie, tak?
Tak, to prawda, to prawda.
Jebnijmy go, nie da rady.
To prawda.
Nie no, to musiał być ktoś inny.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> O, ty, ma to chyba.
Tak.
Ma, ma.
No mężczyźni, tak jak mówisz.
Kurwa.
Real motherfucking G.
Ma tak.
Michael G. No i
Gej przeszedł na nasze męskie bitwy, człowieku.
No.
człowieku, co ty pierdolisz? To underdogu cię zrucham, zobaczysz, no. Zobaczysz, kurwa, zobaczysz, chuju. Tak co odblokować szyki, to ci pokażę, jak ja je, kurwa, zablokowałem. Chuja z nich wyleci, chuja dostaniemy, ale to wygram, no.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, jestem dumny, Michał.
Pyk, pyk, pyk. Zamiana ról, dziadkowa demencja, Parkinson.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Yy.
Panie dobrze.
I cyk, wchodzimy do batelki Michała.
Ty dziwko, ty dziwko.
No i underdog, i on ty kurwa gąska się nachapie, dobrze. Tylko czy ciastka podsiadłeś, kurwa.
Gąska wam zabierze teraz, zobaczysz.
Ciastko ładnie budżet wnosi zawsze. Tyle wnosi do tych case battle.
On nie podsiadł ciastka, tylko na nim usiadł, no.
Ważne, że siebie zdymał już w pierwszej.
No ale jak można powiedzieć, że zdymał ośmioma stówkami? Patrz, ty za sześćset, tam dziewięć, no za sześćset.
Zdymał, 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 zdymał.
Gąska wygra, wiadomo, pozdrowienia.
No wiadomo.
Nie, on się nadrobi. No natural się zdymał, Grzesiu też, a Grzesiu ma więcej, ja tak czekał, kurwa, pies.
Nie, ty, ty, ty jesteś zdymany już, Michał, tylko ty jeszcze o tym nie wiesz.
Ta.
Ty się w pierwszej skrzynce zdymałeś.
Ta, no.
<laughs> O, mówiłem, mówiłem przecież, kurwa.
No. A, wypierdalasz za bramę. A i co jest, kurwa? Ferenc pierdolony lis.
O, o kurwa, o kurwa!
O Goldu! Ty!
Wiedziałem, że Gąska to wygra, wiedziałem.
Ale
No mówiłem, że on przyjdzie i zabierze tylko.
Ty szczerze, arabeska ja pierwszy raz widzę ogólnie. Serio.
mało widziałeś, stary.
Ty kurwo jebana, bo ty
Mało widziałem.
No, jak, jak miał dużo widzieć?
grasz te całe dnie, kurwa. Jak ten cygan pod sklepem, kurwa, od widzów tam, kurwa, żeby te, na bitwę wchodzili z tobą.
Jak, jak miał dużo widzieć?
Tak, tak, że w trzy,
Robi widzom specjalnie za złotówkę bitwy, kurwa. Wejdźcie, wejdźcie, jak najwięcej. Jak...
tak, w trzy kubki gramy, no.
Ja,
Trzy kubki, tak.
ja pierdolę.
<laughs> I Dygas oszukuje, i Dygas oszukuje.
Trzy kubki, chuj, kości. Kości, kurwa, z, z, z magnesem.
Dygas to jest kubkarz nowosolski. <laughs>
<laughs>
Kubkarz nowosolski.
Kurwa, ja na przykład ten Maran mówił o tych, kurwa, swoim, że to są swarzęcy kubkarze?
Kubkarze ze Swarzędza.
Kubkarze swarzędza? To ja myślałem, że oni kubki zbierają, wiesz, takie do picia kawy, kurwa.
Tak.
Serio też batelkę.
No kurwa, no zrób taką mniej więcej dychę, no.
No kurwa, dobra.
Jestem na proficie, także jest miło, no. Na razie, kurwa. Jak tak kurwa zrobi, to... Ty, ale nie wiem, ja mam demencję chyba, kurwa, muszę się leczyć tej.
No musisz, musisz, to prawda akurat.
Ja pierdolę. Znaczy, a tego nie da się w sumie leczyć, kurwa, to już trzeba utylizować, kurwa.
Nie, no on nie musi. On nie musi.
Jeszcze, kurwa, tak trzy lata demencji i może będę dwa razy mądrzejszy tylko niż ciastko.
Dobra, Michał, zacznij chlać, kurwa, to przeżyjesz.
Ja
Dobrze, na tyle przekalkulował, bo ciastko do niego jeszcze nie dotarło, co się tam się stało, a potem mówi, nie, ja to pierdolę.
ja pierdolę. Kurwa jebnięci wszyscy, naprawdę.
Kurwa, do, do leczenia, nie?
No po coś, po coś ktoś to ogląda, kurwa, na pewno nie dlatego, że jesteśmy mądrzy, kurwa, nie, nie oszukujmy się.
Nie, nasze kanały oglądają
To ona...
Na, na, ja myślę, że naturale oglądają za skilla w grach.
co? A, ale to są eduka- edukacyjne kanały, stary.
Tak.
No tak, kurwa.
Tak, ty jesteś edukatorem L G B T, wiadomo.
Ty jesteś edukatorem L G B T.
Ja pierdolę.
O, tak.
A to zwykle tak jest. Oj, kurwa, ci holik poleci, jak idzie się? Ej, gości dojdzie.
Poleci Holik, poleci. Albo bajonecik chociaż na odmianę.
Tylko pytanie komu? Ej, kurwa, coś mi do oczu naleciało i łzawią.
O kurwa.
Ale kakarakus ta bitwa.
Ale... No dobrze.
No, kakarakus,
O kurwa, naturala, nie?
A jednak.
pierdol.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie no, jak Michał lada, to będzie przyjemnie.
Chociaż coś, kurwa,
Chuja.
Aj.
chociaż coś.
Ej, czemu mi oczy szczypią, kurwa, widzowie?
Za ile byś chciała, Michaelos?
Kurwa, ty możesz zrobić za piętnaście.
Dobra, za piętnaście.
Ale możesz, ale może być, kurwa, za piątkę, nie?
No dobra, to, to, dobra, to zrobię za ósemę i będą dwie bitwy.
Zróbmy za ósemę.
Ale ty drugie już nie będziesz robił, bo ty wpierdalasz ją właśnie.
Ale ja będę robił, ja to wygram.
Ty będziesz robił w kaktusie, kurwa, za tego.
Ej, a zrób może dwie od razu, stary.
Za wsadzak.
Co zrobić?
Zrób dwie od razu.
<laughs> Dobra.
Nie, nie, nie rób, kurwa, nie rób, nie rób, nie rób, bo ja tego nie mam jak skamerować.
Nie ma problemu, nie ma problemu.
Nie wiem jak skamerować, musiałem na raty to robić.
Proszę państwa. Dobra, ja
Ale nie, wyślij dwie i po prostu dołączymy pierw do jednej, a później do drugiej.
robię za dziewiątkę.
Dobra, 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 dobra.
Nie, już za późno.
A, już za późno, kurwa.
Jak za późno?
Robię za dziewiątkę.
<laughs>
<laughs> Go przerosło, mi się wydaje, i zdecydował, kurwa, że za wyżej chuj jebać, nie?
Nie, nie, robię za dziewiątkę.
Zostawcie biednego naturalka tyle, kurwa.
Robię, robię za dziewiątkę, wiesz?
Ale kurwa gówno, ty.
No gówno będzie.
No to dobrze, że przyznałeś chociaż, nie? Kurwa, za te dziewięć tysięcy można powkładać, kurwa, ale ta saty w zajść jakiś szrot jeszcze mi, kurwa, dropi. Kurwa, kiblarzu, kubkarzu szwarzęcki, kurwa, M K S, Swarzędz, kurwa, Murzyński Klub
A spokojnie.
A do niego pasuje akurat kubkarz ze Swarzędza.
Sportowy, skurwysyn jebany.
Jeszcze kurwa
Tak.
Spokojnie.
czarny kubkarz ze Swarzędza, kurwa.
To jest kieliszkarz, kurwa, on kieliszki opopierdala.
Ja pierdolę.
O, wypierdalacie dobrze za bramę.
Tam się zdymałem.
Rysiu, Rysiu, Rysiu. Rysiu. No Rysiu jebnij coś.
No ale tu nic nie będzie, stary.
Cwelówka. Cwelówka, ty drobisz, kurwa, zaraz właśnie.
Czemu tak mówisz po imieniu do Patryka?
Kurwa.
Ja podwyżej dygasa wyleczenie.
On zawsze sam siebie dyma przecież tymi underdogami.
No cwelówka, ty drobisz zaraz.
Nie no, tu musi kurwa Sztosingera dropnąć. A to będzie drogie? Tak.
No.
Wszystkim dropnęło Stosingera.
Co kurwa ty?
Kurwa, cwelówka, wy...
Natural to chapnie? Nie, nie chapnie.
Ta, natural.
cwelówka, cwelówka wygra.
Nie. Ja...
Nie, natural potem nie zrobi.
Ale nie, nie wyszła zła nawet jak na natural, ale na to, że użył gówno.
Ej, dobra, to ja kopiuję tą bitwę i gramy jeszcze raz taką samą.
Ha, dobra.
Nie, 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 nie.
No to chuj, zepsułeś zabawę dzieciom, kurwa.
Ja bym większą na koniec zrobił siemanko po prostu, bo nie chce mi się tracić kurwa na was więcej budżetu, no. Ja bym sobie te skrzynię testował dziesięć do trzynastu. trzynaście dwieście.
No spoko,
Chce ktoś?
Dawaj, dawaj.
spoko.
Bo tak w sumie ich solo chyba nie testowaliśmy, kurwa.
Muszę sprzedać tylko, ale jest
Przynajmniej ja nie kojarzę.
Tego?
okej.
Tych skrzyń takich pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, kopa.
A.
One, one tako, tako. Czasem dobrze, czasem nie.
Tago, no to tago se widzowie zobaczą, stestują, może ten z kodem G R L doładują, sprawdzą, może i kostki wypadną, będą się dobrze bawić, kurwa, czwórka wolna, gąska nie wchodź.
Dodaję sobie tylko na szybciaka.
Gąska nie wchodź, gąska wejdziesz, kurwa, to ci,
<laughs>
No dobra, to wchod rozkina z przodu.
to ci, to dostajesz bana na tym Discordzie, kurwa, TeamSpeaku.
Nie boję się.
A to kurwa... Te...
Bijał się już. Dobra, jestem. Zbanujcie gąskę i tak.
No tak, dla zasady.
Gąska miała zadzwonić do Rafała i obstał zbroję. Pozdro.
Kurwa, dyguś jebany.
Ale spokojnie, to na podbitkę jest.
Ale nagle cisza się zrobiła. O, no właśnie, na pod...
O, o nie.
na podbitkę.
O nie.
O, no, na podbitkę, na
Kurwa, ale goni tam.
O, Murzyński.
podbitkę. <laughs>
Co?
<laughs>
Jak to, kurwa?
Ale mówiłem, że na podbitkę, stary, <laughs> mówiłem.
Ten z nas tymi karambitami, kurwa, to dogoni tej.
Nie, ciastko, ciastko nie.
Ja też gonię już.
Wszyscy gonią.
Cia...
trzysta do Murzyńskiego tej. O, o, kurwa.
Natural już chapie.
Daj mi tutaj kara...
Już peleton, kurwa, tam.
<laughs> Butterfly'a daj.
Na trójkę.
Moje dobrze będzie?
Butterfly. But...
Butterfly na trójkę.
Nie masz.
Jeszcze dwie, no jest, kurwa, szansa jak najbardziej dla każdego. Ta, dla każdego jest szansa. Daj coś fajnego i jest, i się rozchodzimy.
A to butterfly musiałby spaść.
O, wygrał.
O, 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 moje będzie, nie?
Nie będzie.
Nie.
Nie,
Jak to,
<laughs>
nie.
kurwa, nie? O ile, kurwa? O sześćset, kurwa, tej.
Ciastko cię za wcześnie z śpiączki wybudził, stary.
Nie, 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 chuja zrozumiałem, bo zatwórniły się mi kluski z mordy, kurwa jebana.
<laughs>
<laughs>
Pierdo, a to się nakradł pierdolony, ten afrykański znowu wraca, trzeba paszałwie palić, demony odganiać, kurwa, tej. Ja pierdolę. Dobra, widzowie, z kodem G R dziesięć procent więcej przy ładowaniu, także zapraszam. dziesięć procent to wiecie ile jest, nie? Z dychy złotówka, z dwóch dych, dwa złote, z dwóch tów dwadzieścia, także tyle w gratisie ode mnie dla was i plus jeszcze piąteczka przybita. Tu nie patrzymy, tu nie patrzymy, to na potem, to na potem. No minut jest niestety, ale tu do rozdania są te skiny, więc ładując osiem czterdzieści możecie zgarnąć. Yy, oddychy tak naprawdę, oddychy w górę doładujecie, przy każdym ładowaniu możecie zgarnąć, a tu jest napisane, że im więcej doładujesz przy strzale, tym większa szansa, żeby zdobyć, także próbujcie szczęścia, mam życzę szczęścia, właśnie dwie osoby doładowały w tym czasie, co nagrywaliśmy, także to jak najbardziej się polecam, polecam też chłopaków, sprawdźcie ich kanały w opisie, dajcie łapkę i znać w komentarzu, nie? Siemanko,
Nara.
No, Ciastko.
cześć, cześć. Ej, cześć.